Według internetu, moi drodzy, najbiedniejszym krajem świata jest Burundi. P K B trzysta siedem dolarów. Dla porównania polskie P K B to osiemset dziewięć, ale miliarda dolarów. Więc dzisiaj, moi drodzy, zagramy sobie właśnie Burundi. Jest to sobie taki właśnie kraj w Afryce, ten tutaj malutki pomarańczowy, i postaramy się, żeby tutaj w rankingu mieć największą ekonomię. Do pokonania mamy Francję, Wielką Brytanię, Kanadę, Rosję i Stany Zjednoczone. Czy nam się uda? Zobaczymy. Na pewno będziemy musieli tutaj robić jakieś podboje, no bo zrobić z pięciu prowincji coś takiego będzie mega ciężko, ale tutaj mamy taką Rwandę, mamy Ugandę, więc nie powinno być aż tak źle. Te pieniądze, które już mamy na start, wykorzystamy właśnie tutaj na budowę. Przydadzą, przydadzą się też warsztaty w tych miejscowościach tutaj, w tych pięciu. No i będziemy też wzmacniać sobie naszą armię. Pójdziemy sobie oczywiście w dyscyplinę, ponieważ będziemy tutaj co nieco podbijać i będziemy sobie ulepszać stolicę, żeby też tutaj przychód rósł i badania, bo przy punktach technologicznych będziemy mogli właśnie też inwestować w ekonomię. Na razie sobie będziemy poprawiać relacje tutaj z dużymi sąsiadami, żeby przypadkiem nie wpadli na pomysł, żeby nas zaatakować. Na samym początku ekonomię mamy trzydzieści. To i tak nie jest najgorsze, jeżeli chodzi o samą grę, bo w grze jest to troszeczkę źle zrobione i pokazuje nam na przykład, że Katar jest prawie najgorszym i najbiedniejszym krajem na świecie, ale po prostu no jest tak zrobione przez twórcę. No, zarzućmy sobie właśnie tutaj stolicę. Właśnie przydaliby się jeszcze jacyś doradcy. Ej, możemy mieć sojusz z Rwandą? Nie, ale z Tanzanią czemu nie? Tanzania, szczerze, to może być dla nas bardzo dobra opcja. Też sobie wejdziemy, też wezmę sobie tutaj gościa, który zwiększa nam produkcję. Oj, utrzymanie prowincji to też będzie git opcja. Niby tutaj proponuję pakt obrony, ale nie, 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 nie. My cię, kolego, będziemy tutaj jechać, ale tutaj chyba mieliśmy pakt o nieagresji. Let's go, bardzo dobrze, czuję się bezpiecznie. My coś nawet postaramy może trochę właśnie ekonomię zbudować za pomocą złota, punktów dziedzictwa. Ekonomiczny rozwój stolicy. Dajmy tutaj, żeby infrastruktura i ekonomia wzrosła. Z nimi sobie pogarszamy relacje z naszymi sąsiadami na północy i postaramy się wezwać tutaj Tanzanię. W ogóle jestem ciekawy, ile oni tutaj będą mieli wojska. Czy my w ogóle będziemy w stanie coś tutaj zawalczyć, czy mnie pokonają? Ej, malutko mają tej armii. No to git, i zniknęła cała armia, czyli byśmy sobie dali radę nawet bez Tanzanii, ale wiadomo, w grupie raźniej. Bierzemy to sobie wszystko, więc już tutaj mamy mały progres. Oczywiście musimy też zacząć asymilację terenów i zaczniemy tutaj też inwestować. Pójdziemy sobie w właśnie lepszą produkcję. Też będziemy tutaj dziedzictwo też lecieć tak, żeby ta ekonomia wzrastała. Nie będziemy się tak bardzo skupiać na tych podbojach, ale wiadomo, co nieco trzeba. Czemu Tanzania już tak nas nie lubi? To jest właśnie niesamowite w tej grze, że te relacje mogą się bardzo szybciutko zmieniać. To niebezpiecznie szybko. Mamy nowe tereny, tutaj możemy produkować cukier, ubrania, mleczarnie, zboże nawet. Z Ugandą na pewno będzie już chyba ciężej, nawet jakbyśmy chcieli z nimi zawalczyć, to Kenia zareaguje. No ale my dalej mamy Tanzanię. W sumie jakbyśmy podbili Ugandę, Kenię i Tanzanię, to by nam starczyło, myślę. On też potrzebny jest jakby teren fajny pod rozwój. Też sobie bierzemy tutaj koszt budowy, czas budowy, żeby te budynki były tańsze i pojawiały się. Może taką fabrykę? Nie no, fabryki drogie. Manufaktury będziemy sobie stawiać na razie. Z Tanzanią sojusz się skończył. Trzeba uważać tutaj na relacje znowu. Mam tutaj rozwój, jeszcze pójdziemy sobie w morale, a później też będziemy szli właśnie, żeby ekonomia była tylko jak największa.
W ogóle jak to wygląda? Uganda ma, moi drodzy, sto dwadzieścia cztery ekonomii, a my sto czterdzieści cztery, czyli już mamy teoretycznie więcej, ale to nie znaczy, żebyśmy z nimi wygrali wojnę. Zwiększę sobie armię. Czy my damy radę tutaj zawalczyć sobie? Zobaczmy. Tu se wpadam. szesnaście koła armii. Pokonani. Za nimi, za nimi, za nimi. Postaramy się ich zniszczyć. No i zniszczeni. Nice. Stolica przejęta. Jest, mamy to! I akurat w nas wchodzi trzydzieści koła z Mozambiku. Ale to nieistotne, bo zdążę po prostu tutaj już wyegzekwować pokój. Troszeczkę urośliśmy. Nice, nice. Uff, ale był stresior. Kolejne tereny nasze i bardzo dobrze. Jeszcze stolicę im zakosiliśmy, a stolica wiadomo zawsze najbardziej rozwinięta. Nowe tereny pod zabudowę, bawełna, sól, barwniki, kawusia. Dalszy rozwój w produkcję. Już zarabiamy dziesięć złota. Nie jest jakoś super dużo, ale jest jakiś progres. Zobaczmy, moi drodzy, na ranking. pięćdziesiąte szóste miejsce. Nie jest tragicznie. Stawiamy dalej warsztaty i manufaktury. Uuu, a tutaj kolega nam oferuje sojusz z Kongo. Ej, bardzo dobrze. Bardzo nam tutaj dobrze się układa kwestia dyplomacji, że jesteśmy tacy mali, chcą nas chronić jak miło. Zainwestujmy sobie też w akademię, bo w przypadku jakichś kolejnych wojen przydałby się, żebyśmy byli silniejsi. A z tego kolegę mogę znowu zaatakować? Przyjemniaczka? Który spadł na dziewięćdziesiąte dziewiąte miejsce? Mogę. Kenia zareaguje. Kenia sześćdziesiąta druga, a my mamy kolegę na trzydziestym trzecim miejscu. W teorii powinniśmy wygrać, a w praktyce to nie wiadomo. Kolejny rozwój sobie, może pójdziemy w przyrost naturalny? Im więcej ludzi, więcej podatków. To brzmi jak plan. I gdybyśmy chcieli go zaatakować i tutaj wezwiemy sobie naszego ziomeczka, to zobaczmy, jak to pójdzie. My postaramy się tutaj szybko zaatakować, ale nie wiem właśnie jak z tą Kenią, kiedy ona tutaj zdąży dojść. Tutaj trzy tysiące wojska tylko mieli. Wracam się na północ, uciekam. dwadzieścia dwa koła mają tylko. To jest mega mało. Czy damy radę ich tutaj pokonać gdzieś? Dobra, jest bitewka. Ło, trzynaście dwanaście mają generała, moi drodzy. Jak w ogóle wojsko? My siedemdziesiąt sześćdziesiąt, oni siedemdziesiąt sześćdziesiąt sześć. No to byśmy nie wygrali. Tej bitwy byśmy nie wygrali, ale na szczęście przyszedł nasz ziomeczek. Teraz pomoże nam tutaj to wszystko poprzejmować. Trochę armii straciłem, no. On się tam z nim będzie klepał, powinien go pojechać na luzie. No i mamy to, moi drodzy. Uganda przestaje istnieć, a nawet będziemy mogli sobie tutaj co nieco zabrać im dostęp do tego jeziora. Jezioro Wiktorii. O, moi drodzy, mamy tutaj kopalnię praktycznie wszystkiego. Srebro, złoto, żelazo, miedź, let's go. Jeszcze diamenty by się przydały. No i tutaj wszystko na zielono wybudowane, elegancko. Warsztaty dalej będziemy stawiać. Największy producent? I z czego my jesteśmy tacy słynni, moi drodzy? Pierwsi, jeżeli chodzi o owoce i ser. Pierwsi, jeżeli chodzi o srebro i sól. Nice. Jakoś łatwo poszło. Mm, jeszcze mamy tutaj dwa punkty przewagi, więc właśnie pójdziemy sobie, moi drodzy, w maksymalne morale, które też już były zboostowane na start delikatnie. No i git. I teraz to będziemy mogli gdzieś tam dalej inwestować w ekonomię. Sprawdźmy, moi drodzy, ranking. Ekonomiczny trzydzieste czwarte miejsce, czyli pniemy się do przodu. Kolejne punkty, utrzymanie prowincji i wydajność podatkowa. Trzeba też dla naszego bezpieczeństwa, o, tutaj się skończył sojusz, ale oj, nas nie lubią, ale zobaczymy, może się te, ten, zaraz relacje poprawią. Trzeba też zwiększyć naszą armię i tak myślę, że tak czterdzieści koła to będzie raczej git. Kto nam tutaj proponuje? Republika Środkowoafrykańska, Malawi. Nie no nie, ja chcę z tym ziomeczkiem sojusz, albo z Tanzanią, ale widzę, że oni nie chcą za bardzo ze mną, ale tamci właśnie po tamtej wojnie widziałem, że oni mieli już takiego mocnego generała, też musimy tutaj poinwestować W akademię, w jakiś sąd, o, żeby korupcja była mniejsza, let's go. Na razie możemy sobie tą armię i tak dać, żeby ona nie była tak kosztowna. Etiopia i Kenia mi preferują tutaj sojusz. Gdzie jest Kenia? Znaczy Etiopia. Etiopia jest tutaj, dobra, Etiopia będzie spoko, bo jest duża. W razie czego pomoże. Ukraina wzięła nas na rywala, to ciekawe. A w ogóle, moi drodzy, zobaczmy, co się dzieje na świecie. Czech nie ma, Słowacja jest mm, tym wasalem niemieckim. Niemcy zjadły Danię, Francja. Francja zjadła Belgię. I ktoś zjadł Luksemburg. Francja. Wielka Brytania zjadła Irlandię, Litwa Estonię, a nie, to jest Łotwa zjadła Estonię, Białoruś trochę urosła. No co to jest? A to jest Litwa, która jest marionetką Rosji. Piękne rzeczy, moi drodzy. Nawet Argentyna wzięła na rywala. No musimy teraz podgonić tutaj też stolicę. Jest na co wydawać pieniądze, że tak powiem. Bo jakbyśmy na przykład teraz chcieli naszego kolegi z Kenii zaatakować, to on ma cztery pięć siedem, a my mamy trzy trzy dwa. No, trzeba pieniędzy. A teraz punkty nam się zrobili do tysiąca, więc jeszcze rozwój produkcji. Punkty przewagi sobie też pójdziemy w gospodarkę i właśnie, co by to teraz dać? Złoto po prostu nie. Wpływ z produkcji, wydajność produkcji. W te dwie rzeczy teraz pójdziemy. Tak dzisiaj tak dziwnie, tak bardziej ekonomicznie. Zawsze to atak, atak, wojsko, let's go. Ale też właśnie, żeby bardziej korzystać z punktów dziedzictwa, pójdziemy sobie w amfiteatr. Ile się ich wybuduje? osiem. No to tak kilka jeszcze i będzie git. I teraz cyk, tutaj przyrost naturalny. Utrzymanie prowincji jeszcze mniejsze. O, znowu jakiś event na stolicę. Już dwudzieste piąte miejsce, moi drodzy, na świecie. Gdzie my tu jesteśmy? O, jesteśmy tutaj. Nice. Między Demokratyczną Republiką Konga a Filipinami. O, Niemiec zjadł Polskę, bo chciałem zobaczyć, gdzie jest Polska w rankingu, a jest na trzydziestym. O, Wielka Brytania wjechała w Hiszpanię. Rozkręcają się chłopaki w Europie, że tak powiem. Nawet Polska nas wzięła na rywala. Ja bym sobie jeszcze zwiększył tą armię, tak do sześćdziesięciu tysięcy. To już będzie naprawdę mocna armia jak na Afrykę. Tutaj sobie zróbmy normalne wydatki na armię. Wow, tutaj tyle państw zareaguje? Kurde, Tanzania, Kenia. Ja nie mogę. A tutaj Angola i Kenia, ale dobra, mamy Etiopię. Angola jest na drugi, czyli będzie dwóch na dwóch. Dobra, zobaczmy się z tą tutaj Tanzanią. Niby jest wojna z Tanzanią, ale wiadomo, tutaj zobaczmy ile armii, dwadzieścia jeden koła. Eee, no to nie jest aż tak źle. Zniszczmy ich całkowicie. Zaraz jak przyjdzie Etiopia, to już w ogóle będzie spoczko. Dobra, zniszczmy do końca, do końca. Gonimy armię wroga, tak jest zawsze najlepiej. Ile on tam ma? trzydzieści trzy tysiące i pokonuje, pokonuje Tanzanię. Bardzo fajny kolega z tej Etiopii. Pójdźmy sobie jeszcze Bocicha, żeby on tutaj pochodził, pozajmował. Nice, jeszcze ta Angola przyszła, ale też dostała po głowie. No i pięknie, moi drodzy. I Kenia, i Tanzania padły. I teraz właśnie, ile byśmy mogli wziąć tego? Całkiem sporo. Tutaj możemy zjeść całą Kenię? Kurde, nie weźmiemy całej Kenii. Ale bardzo dużo i moi drodzy, w końcu będziemy mieli dostęp do oceanu. A Kenia to teraz będzie tylko trzy prowincje jakieś tam. No dwadzieścia sześć prowincji, jeszcze tak dużo nie zyskaliśmy nigdy. Jak tam teraz powoli stoimy? dwudzieste czwarte miejsce, jeżeli chodzi o ekonomię. Już ten ranking nie będzie się jakoś tak diametralnie zmieniał. No chyba że zaraz wybudujemy budynki, no to wtedy wiadomo. Dwa punkty przewagi. Zobaczmy, jak to w ogóle się wygląda. Mamy teraz tak, wydajność produkcji zarabiamy dwadzieścia siedem i dziewięć, a teraz tak pyk i pyk. I dwadzieścia dziewięć wy-, tutaj zarabiamy. Wiadomo, że im więcej tych budynków produkcyjnych to to powinno być lepiej widoczne. Oj, możemy w końcu porty robić. Nice, nice. Stawiamy sobie budyneczki po kolei, jakieś rancha, winnica nawet, o, więcej kawy, kawa, herbata, co klient chce. Kolejne kopalnie, nad węgiel mamy. Pójdziemy sobie teraz to, ten boom gospodarczy, bo to koszty inwestycji w ekonomię spadają wtedy. No, trochę będziemy za chwilę się chcieli tym bawić, jak się już skończy miejsce na nowe budynki. I jak to, moi drodzy, wygląda? Porty dwa, rynek, warsztat, manufaktura zrobiona. Jeszcze są oczywiście inne budynki do zrobienia, ale tutaj jeszcze mamy obozy. Aktualnie, jeżeli chodzi o naszą produkcję, to aktualnie, moi drodzy, srebro pierwsze miejsce na świecie i tyle. Zresztą spadliśmy niestety, ale będziemy jeszcze nad tym pracować, dlatego właśnie jeszcze sobie amfiteatry zrobimy, że tych punktów dziedzictwa do rozwoju było jeszcze więcej, no to się przyda, bo już niektóre budynki robią się drogie, no takie fabryki, dwieście golda, ajajaj, to już całkiem sporo. Pożegnajmy się już, moi drodzy, do końca z, tutaj z Kenią, a może też trochę zgarniemy tutaj tej Tanzanii. O pięćdziesiąt dziewięć koła, zobaczmy, jest bitewka, ale ich pojechaliśmy nawet, nice, nice. I tutaj jeszcze do końca. Możemy sobie to wszystko już pozajmować, elegancko. Więc tak, Kenia przestaje istnieć, tutaj mamy prywatne jezioro. Tu jeszcze im wysepki zabierzemy, jakiś Zanzibar, tu, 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 tu też. No dawaj stolicę ci zakoszę, stolicy nie mogę. No i coś takiego mnie się podoba. Piękne, wielkie Burundi. Trzeba tutaj poogarniać teraz tereny. Już tutaj akademię, wszystko mam na maksa, jeszcze sąd sobie zrobimy. Oj, tutaj znowu możemy dużo budynków popostawiać. Może gdzieś tam z tymi rankingami będziemy lepiej stać. Już w sumie powiem wam, yy, raczej nie będziemy podbijać, bo po co? Już jest naprawdę dobrze. Kość słoniowa, nice. Wanilia, szkło. Argentyna wysyła złoto. Piękne widoki. Tanzania proponuje sojusz, a niech będzie tak, żeby był, bo i tak z Etiopią nam się skończyło. No i teraz możemy tutaj zainwestować w ekonomię, ale jeszcze chwila, bo to jeszcze możemy to zboostować na dwa razy i teraz będzie jeszcze taniej. Jeszcze taniej, jeszcze lepiej. I tutaj widzę, że nagle skoczyliśmy z dwudziestego piątego miejsca na świecie na szesnaste i to ciągle rośnie. Ciągle nasza gospodarka rośnie. piętnaste miejsce już, moi drodzy. I lecimy na maksa, że tak powiem. Właśnie, jeszcze kwestia jest tutaj yy, tej infrastruktury. Czy infrastruktura daje co? Koszt budowy, czas budowy, wydajność produkcji. O, właśnie, czyli to też się przydaje tak naprawdę. Jeszcze możemy sobie tutaj przecież strzelić te rynki, bo dużo pieniędzy mamy, ale mamy mało punktów dziedzictwa. Warsztaty jeszcze możemy sobie strzelić. Manufaktury, nawet fabryki, bo jeszcze nas stać. No teraz się zebrało trochę punktów dziedzictwa i spróbujmy sobie właśnie też tutaj tą infrastrukturę. dwieście trzydzieści jeden zarabiamy, zaraz zobaczymy, jak to będzie po ogarnięciu infrastruktury. Całkiem nieźle, bo już tutaj mamy. Normalnie stawiamy pierwsze wielkie autostrady w Afryce. dziesięć tysięcy złota mam. Dawaj te amfiteatry, bo mnie to blokuje. Brak y, tych punktów. I fabryki stawiamy. czterdzieści cztery, let's go. Jeszcze mamy zautomatyzowane fabryki zaraz, jak już się skończy miejsce na te fabryki. Cztery punkty przewagi jeszcze mamy do wykorzystania. Wpływ z produkcji. Już zaraz trzysta golda będziemy zarabiać. Koszt inwestycji w ekonomii sobie jeszcze zmniejszmy, jak będzie tylko okazja. Doradców tutaj trzeba jakichś takich wziąć. O, wydajność podatkowa, super. Tutaj jeszcze sobie weźmiemy wpływ z produkcji. Dawaj, trzysta jedenaście. No tutaj wiadomo, jakichś gości sobie weźmiemy po prostu pod atak.
Chociaż w sumie moglibyśmy pod obronę, bo już nie mam zamiaru wypowiadać wojen. A zobaczmy, moi drodzy, jak to teraz wygląda. Dalej gospodarczo jesteśmy na trzynastym miejscu. Co my tu jeszcze możemy zdziałać? No z produkcji już więcej tych rzeczy jest na pierwszym miejscu. Pojedźmy do końca tą infrastrukturę na tyle, ile będę mógł, żeby wszystko było ładnie na zielono. I chyba już będzie. Teraz tutaj ekonomia. No i musimy, moi drodzy, mamy siedemnaście koła na maksa. Dawać te zautomatyzowane fabryki. Walczymy, walczymy i znowu wszystko wybudowane. Centra handlowe. Zaraz też urosną w każdej praktycznie prowincji. Możemy też banki, ale wiecie, co jeszcze można by zrobić? Na wszelki wypadek może też pójść sobie w zarządzanie i też pobudować ratusze, żeby miejsca na budynki były. Co prawda nie sądzę, żeby nam zabrakło, ale lepiej, żeby to było. I jeszcze później, poza tym, możemy sądy porobić. <laughs> Też od razu dziewięćdziesiąt trzy. Ta budowa w tym kraju to jest coś niesamowitego. jedenaste miejsce, moi drodzy. Jeżeli chodzi o ekonomię, zobaczmy, mamy trzy tysiące sześćset, do Niemcy mają siedem tysięcy czterysta. Kurde, ciężki case. Tylko że właśnie Niemcy to zjadły tak sporo państw dosyć. Wielka Brytania też całkiem nieźle sobie poradziła. A już my tutaj mamy trochę za mało miejsca na ten, na rozwój. Już nam się kończy miejsce na rozwój, moi drodzy. To oznacza, że trzeba pójść nieco w populację. Tak, bo wygląda na to, że jest za mała i zrobimy to budynkami. Jak sobie wyjdziemy w ekonomiczne, tutaj mamy lokalny wskaźnik wzrostu populacji dziesięć procent. No i to jest git. Jakieś systemy kanalizacyjne, wiatraki, to wszystko z instant budujemy, no nie? Co kliknę, to się pojawia. Też banki sobie zrobimy. Jak to się wszystko wybuduje, jak to będzie wyglądać? Skoczyliśmy nagle na siódme miejsce, jeżeli chodzi o ekonomię, cztery tysiące siedemset. Ej, to nieźle skoczyliśmy. Jeszcze sobie kolej trzaśniemy. Elektrownie możemy robić i farmy słoneczne. Farmy słoneczne to jeszcze w ogóle nam dadzą punkty dziedzictwa, chociaż ich i tak już mamy jedenaście tysięcy i możemy je co najwyżej ponad wartość podstawową dzięki modowi zrobić. A dobra, już się bawmy tak. Inni podbijają pół świata, żeby być tak wysoko. Jakieś gildie, koleje, elektrownie, yy, czy to w, w słoneczne, czy to atomowe. Ej, na drugie miejsce na świecie skoczyliśmy nagle. Jakim cudem? Ekonomia, szóste miejsce, pięć tysięcy osiemset. Ekonomia rośnie, moi drodzy. Populacja też urosła, bo patrzcie, my, Niemcy mają sto sześćdziesiąt milionów, my mamy sto czterdzieści cztery. Dawać to jeszcze szpitale postawimy. Tu w budynkach ekonomicznych już jest wszystko wybudowane na obecnych terenach. Już teraz co najwyżej to możemy sobie tak po prostu machać, żeby ta populacja rosła i później w razie czego jeszcze ekonomię podkręcić, bo im większa populacja, tym też może być wtedy większa ekonomia i nawet możemy sobie to wejść teraz, no i widać, że normalnie dalej możemy inwestować, te wskaźniki tutaj się zmniejszyły. Tutaj ekonomia wszystko, wojskowe jeszcze możemy porobić. Wojskowe to na pewno jakaś tam obrona, ale to tylko daje do zasobów ludzkich takich na wojnę, ale szczerze możemy to sobie zrobić. Tak dla sportu. Poza tym jeszcze tutaj mamy tak, warsztaty, które dają ekonomię i fabryki broni. O, tutaj jeszcze ekonomia na maksa, trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, już czasami nie ma miejsca na budynki, ale tutaj jeszcze możemy iść tak, tutaj mamy bonus do budynków przy rewolucji rolniczej. O, wydajność produkcji przy ulepszeniu reaktora, niech będzie, to też się przyda. No i cóż, moi drodzy, postaramy się tutaj jeszcze machnąć tą ekonomię, zobaczymy, jak to zaraz będzie. Ja tam tylko ciągle słyszę, że jakieś atomówki gdzieś tam spadają. Zaraz ogarniemy też, jak ten świat wygląda. A chyba też inflacja, oj, widzę, że infrastruktura też urosła. To Infrastruktura już nie jest tak istotna, bo ona jest do produkcji, a nam teraz na ekonomii po prostu zależy, bo i tak zarabiamy już dużo. Ciągle brakuje punktów dziedzictwa do ulepszeń. Ej, ekonomia. Ej, my jesteśmy drudzy na świecie, ale dalej ekonomicznie. No tutaj strasznie Niemcy odjeżdżają. Niemcy, ogarnijcie się. Tylko Niemcy się teraz biją z Francją, ale Francja jest ósma. Oj, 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 jak jeszcze Niemcy wchłoną Francję, to nie sądzę, żeby to się dobrze kończyło. Potrzebujemy, moi drodzy, wsparcia, że tak powiem. Wsparcia, jeżeli chodzi o kwestię możliwości dalszego budowania. Musimy dorobić armii. Tą armię robimy do stu tysięcy, no bo nas stać na luzie. I stawiamy też drugą armię i musimy coś jeszcze popodbijać. Musimy mieć po prostu więcej ziemi do rozwoju. I dodatkowe budynki w prowincjach. Nie sądziłem, że kiedyś będę brał to ulepszenie, ale teraz to się naprawdę przyda. Jeszcze Malawi tutaj zareaguje. Zobaczmy do naszej wojska. Wojska sobie tutaj idą. szesnaście koła, okej, tutaj piętnaście. Dobra, nie było tematu. Chłopaków zjadamy. Nie wiem czemu, ale złoto jeszcze im zakosiłem. I szczerze, ten Mozambik też by się mogli sobie tutaj zjeść. Jak tylko będzie opcja. O, widzę, że tu kurde. Ej, kolega nasz tutaj jest. I on co, będzie też tutaj działał? Dobra, musimy teraz ogarnąć i uważać, bo on ma trochę wojska. Ja troszeczkę tutaj straciłem. Dobra, jest bitewka. Oj, oj, oj. Dawaj tu, dawaj tu. Zdąży? Zdąży, zdążył na drugą bitwę. Jak dobrze, armia zdążyła. Dawaj, bijemy jeszcze tego ziomka. Do końca z nim. O kurde, co oni mają tak dużo armii? O lol. Tego się nie spodziewałem. Armia niech ucieka. Musi się zregenerować. Ty, ale dostałem po głowie, widzowie. Armia musi się ogarnąć. Rozpróbujemy coś tutaj. Dobrze, jedna armia wyparowała. A nie, nie wyparowali, ale dobra, dobra. Jest na razie. Powinniśmy dać sobie radę. Jeszcze mamy tutaj pozycje obronne. Oj, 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 oj. Dobra, wygraliśmy, ale mm, <laughs> kurde, nie jest tak łatwo, ale to przez, przez tych, przez Republikę Konga. Ty właśnie, czemu ja się ograniczam? Już ja mam pieniądze i to nieskończoność, zapomniałem. Stwórzmy sobie tu jeszcze jedną armię. Po prostu. No i teraz sobie na luzie poradzę. Ale dobrze sobie porobiłem te y, militarne budynki, bo oni mają teraz o wiele więcej czasu poświęcają na podbijanie tego, ale też ja więcej czasu y, marnuję na odbicie, ale dobra, nie jest aż tak źle. No i dobra, i to jak mu armię już pojechałem, to mogę teraz puścić bocika, niech bot się tutaj po prostu z nimi bawi. Ja teraz jestem ponad limit, ale to nas nie boli, jeżeli chodzi o kwestie finansowe. Te armie gdzieś tam spacerują. A, zrzucili mi atomówkę, dzięki chłopaki. Oj, kolejną. Za chamstwo, jak można atomówki zrzucać na kolegę z sąsiedztwa? Teraz będzie, puścimy wiatraki w waszą stronę i pozdro. Bawcie się z promieniowaniem. Zabierzemy wam tutaj dostęp do tego czegoś. To jest jezioro, rzeka, nie wiem. A w sumie, hyc, niech będzie. Będziemy mieli tutaj niezły dostęp przez całą Afrykę. Kto bogatemu zabroni? Teraz musimy jeszcze ogarnąć te prowincje, zacząć w nich budować ekonomię i myślę, że teraz po takim zyskaniu tak dużych terenów, o nawet już mamy kopalnię diamentów, będziemy w stanie wejść na top jeden, prześcignąć tych Niemców, porty porobić, porobić. Make Burundi great again normalnie. No i moi drodzy, udało się. Mamy osiemnaście tysięcy ekonomii. Udało nam się zrobić naprawdę potężne państwo. Największej populacji nie mamy, ale to nie jest istotne, nie zależało nam na tym. Z takiego najbiedniejszego kraju na świecie zrobiliśmy wielką potęgę. Wielka Brytania widzę, że bawi się tutaj na nowo w kolonizację, ale zaczęła od Iberii i leci tutaj teraz po Afryce. Rosja, nie, bez szału, trochę wleciała w Europę. Chiny tutaj nieźle podziałały, całkiem spore.
Biedne Stany Zjednoczone upadły, poprzez sojusz chyba Kanady i Meksyku, więc moi drodzy, ciekawe się podziało na świecie. Ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, jeśli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.